Piotrze, jak się czułeś jako stolarz?
Yy, powiem Ci, że bardziej czułem się jako klejarz.
<laughs>
Dużo kleju, Wikol, wiesz, to kupiłem sobie kilka tam zestawów tych tub, cztery tuby Wikolu, żeby, że odpowiednia konsystencja i tak, żeby było elegancko, to, bo wiesz, no nie będę jakby brał córce jej kleju do, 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 do kartek, do, do papieru, nie?
Żeby była odpowiednia konsystencja, skład z przedszkola, no wiadomo.
Tak.
Dostaliśmy kilka insertów z reDrewno, abyśmy mogli je przetestować. Ja jestem wielkim miłośnikiem insertów i jak Piotr zorientował się, że ja dostaję takie fajne rzeczy do gier, to Piotr powiedział mu, że latała i że on też chce, więc dałem mu do sklejenia Gloomhaven.
To żyła mi latała trochę, rzeczywiście. Dzisiaj nie ma giereczek i tak dalej, nie będziemy recenzować, bardziej będziemy Wam prezentować, i, ale też będziemy mówić o swoich wrażeniach z obcowaniem z tym pomysłem na, na inserty. Pokażemy Wam dzisiaj dwie wizje. Wizję Marcina, który jest jakby, spodobały mu się inserty.
Ja bym wszystko skleił, co by do mnie wysłali.
On by teraz robił inserty w ogóle do wszystkich gier świata, nie?
Kanał bym założył o insertach.
Marcin myśli nawet o firmie, żeby założyć swoją firmę i robić rewolucyjne inserty do gier.
Kleić!
A, kleić innym. Nie, to też w sumie też pomysł na biznes.
Ja bym kleił za zamówienie inserty.
I druga wizja, moja wizja, czyli osoby, która się troszeczkę wkręciła, troszeczkę zauważyła, czy troszeczkę, zauważyła, że to ma sens.
Byłeś lekko sceptyczny.
Byłem, na, trochę nadal jestem, ale o tym, o tym powiemy w materiale, nie zdradzajmy im, słuchajcie, jakoś.
Dobrze, to lecimy. Na samym początku pokażemy Wam insert, który zrobił Piotr.
Tak.
Zaczniemy od tego najpiękniejszej, najpiękniejszego, tak?
Tak, ale może zanim zaczniemy w ogóle tak do sauté, to jeszcze chcemy zauważyć, że komentarz, subskrypcja, oczywiście jest możliwość jeszcze Patronite'a tam zagościć jako patron, a warto to robić, bo możecie otrzymywać yy, różne...
Subskrypcja. Na przykład będzie, naszym patronom dajemy na przykład, o, będzie do wygrania insert do brzdęka.
O!
Nie drażnij smoka.
Do dobrej gry, do gry, którą mają, posiadają, każdy, każdy posiada, myślę, brzdęka obecnie z graczy i nie graczy.
Więc rzucamy, a jak zostaniecie w tym filmie do końca, to jeszcze będzie konkurs dla Was.
Więc tak, dla widzów wszystkich, nie tylko dla patronów.
G dwa A, platforma, która nas wspiera. Możecie tam, no tam pewnie insertów nie kupicie, ale gry planszowe są.
Tak, kupicie gry po to, żeby potem je, potem je zainsertować. Tak się mówi? Zainsertować?
Zainsercić.
Zainsercić.
Przede wszystkim musicie wiedzieć, że te inserty są zrobione z drewna i reDrewno i przede wszystkim trzeba będzie je sklejać.
Bo to jest reDrewno, nieprzypadkowo. Kupiliście swój pierwszy insert od reDrewna. Wyobraźcie sobie taką sytuację. To musicie sobie przygotować niezbędniki, takie jak nożyczki, bo Marcin, widzicie, teraz korzysta z nożyczek, warto to robić, albo nóż.
Taki nóż do modelów, taki, niektórzy używają do tapet, a niektórzy na przykład takie do, do modeli.
Tak, bo mo poczekaj, poczekaj, bo wiesz co, pokaż w ogóle im w, jak, w jakiej formie to przychodzi do nas, bo to jest reDrewno i to jest tak, tu jest, robimy tak, tu się otwiera, to jest zapakowane wszystko i naszym oczom ukazuje się już główne, główna esencja naszej przesyłki.
W takiej. O, i robię tak, urwałem. O. I teraz tak, moi drodzy, to jest wszystko zrobione z fajnej sklejki, myślę około trzech trzech milimetrów. To przede wszystkim pięknie pachnie. Jeżeli ktoś sobie składa inserty, to bardzo lubi zapach, zapach świeżego drewna o poranku.
Jeżeli lubicie wąchać drewna, co to sosna? Co to jest?
Nie wiem.
No to jest drewno jakieś. Drewno, drewno, w sensie zdrowe, dobre dla natury.
Drewno. Dostajecie instrukcję. Z góry Wam powiem, że instrukcje są zrobione tutaj dobrze, ponieważ te instrukcje są tak skonstruowane, że każdy z elementów jest, proszę bardzo, każdy pojemniczek po kolei jest w oddzielnej ramce.
Może pokaż w ogóle też po, początek, pokaż, tę stronę tytułową.
Tu masz, macie pokazane, w jaki sposób wkładamy już gotowy insert i w co w danym pojemniczku ma się znaleźć z gry.
Właśnie, czyli mamy wytłumaczone, jak już złożymy sobie to, jak elementy gdzie mają się znajdować, to jest dobre.
Tutaj instrukcja, jak sklejać wikol. I tutaj tak, każda z tych ramek to jest oddzielny pojemniczek, pokazane jest, w jaki sposób składać i jaki numer wyciągać. A tutaj macie spis wszystkich elementów po numerze.
Jeżeli chodzi o instrukcję, to ja na przykład miałem taką metodę, że ja sobie to, to sobie pozbawiłem się tego, sobie rozłożyłem te strony, które będę w, w kolejności rozkładał, te elementy, które będę, które będę brał pod uwagę i w ten sposób sobie zorganizowałem tą przestrzeń składania, sklejania tego, bo tak przekładanie tego, to dla mnie, nie wiem jakie ty miałeś metodę, ale takie przekładanie tego dla mnie nie było jakoś mocno wygodne, więc ja sobie to roz, rozłożyłem.
Ja, ja sobie zrobiłem w ten sposób, że najpierw sobie po kolei z karteczką wybierałem to, co potrzebuję, składałem sobie je na sucho, potem odkładałem karteczkę i sobie je sklejałem. To dobrze wychodzi z, z tych wyprasek, to jest bardzo sprytnie zrobione, jest bardzo dobrze wycięte, wszystko ze sobą pasuje, nie mam żadnych zarzutów. W sensie jest to dobrze przemyślane i ja z tych insertów, które miałem, i teraz może pokażemy Wam te gotowce, które mamy.
Mhm.
Pozwolę, że tą instrukcję tu włożę, żeby się to wszystko nie pogubiło.
Tak. Schowaj. Moja gra, mój, mój insert, yy, pierwszy, który złożyłem i yy, pierwsza rzecz, którą, na którą chciałem was zwrócić waszą uwagę, że to jest gra, która pod względem elementów, no wiecie o tym, że ona ma tutaj taką modu-, modularną planszę.
Handmade.
Jeden element jest dość duży i już na, na samym początku, jak dostałem ten insert, to zastanawiałem się, jak tutaj to zostanie wykombinowane, no bo to stanowi pewne wyzwanie. Yy, I zostało to stworzone, widzicie, w ten sposób, że tak,
Tu trzeba oprzeć o ramkę i, i tu.
tak, czyli jakby jedna część jest, jest...
I to się nie będzie poruszać, bo tu jest blokadka.
Nie, nie, jakby nie ma z tym problemu. To jest stabilne i to zostało dobrze zrobione, bo to się wszystko trzyma, nie lata nam tutaj to. Przy okazji jakby jest takie zamknięcie tych elementów wszystkich.
Przede wszystkim jest miejsce na dodatki do tej gry. No i przede wszystkim druga rzecz bardzo ważna, w tym insercie zostały dołożone przykrycia zrobione z pleksji.
Pod względem wykonania takie estetyczne, eleganckie. Mało tego, to jest takie coś, że sobie, słuchajcie, tutaj wysuwamy. O, wkładamy, bo te dziurki to są na palce nasze. Ja mogę zrobić taki, wiesz, taki tutaj.
Zależy jak wolisz, jak lubisz łapać.
E, więc to, to w ogóle musi się jeszcze troszeczkę wy, wyrobić, bo wtedy będziemy sobie to zsuwać. Na razie to jest takie świeże.
Świeże. Widać, że nie grane po sklejeniu insertu. To możecie wyjąć te karty. Tutaj się oczywiście mieszczą wszystkie te elementy z, z planszami.
Może pokażemy od razu.
O, a tutaj jest samo dobro.
O! I to, tak, i to jest to, jest to co, co rzeczywiście lubię w, w tym insercie.
Kolejne pleksji.
Ta pleksji, ta przezroczystość, która nam tutaj blokuje, Elementy nam nie uciekają i wszystko ma swoje miejsce. Jak widzicie, brakuje jeszcze, bo, bo dodatki.
Bo dodatki, zobaczcie, możecie sobie przygotować zestaw startowy dla poszczególnego gracza z poszczególnym kolorem. Macie napisane na przykład biały. O, przepraszam, bo tutaj wypadło.
Tak, to akurat trzeba, na to trzeba uważać.
Proszę, to jest twój zestaw startowy.
Mało tego, one są tutaj już nazwane, kolorki są tutaj wypisane, tak?
No, powiedziałem.
Pomarańczowy. To ma parę... A, po, <laughs>
Inserty powstają po to, żeby nam się wszystko szybko, łatwo rozkładało. A to jest przemyślane, to jest zgrabnie zrobione i ja do tego zarzutów nie mam.
Ja też nie mam. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o moje doświadczenia związane z, moje wrażenia związane ze składaniem tego składaka, a właściwie sklejaniem tego.
To nawet takie rączki są jak z takiej skrzyneczki, proszę bardzo.
Tak, są rączki, rzeczywiście. Tu po wewnętrznej stronie, jak sobie zdejmiemy to wszystko, to pamiętam, chyba jest nawet logotyp reDrewno. A nie, po drugiej stronie mamy logotyp. O, słuchajcie, po drugiej stronie mamy takie o, takie coś.
Ale to, to, to tak musisz, aha, że tak możesz trzymać. No dobra, okej, no jest.
Jest takie coś. No ale tutaj sobie to wszystko wchodzi, te planszetki, cyk, no jeden jest to tu.
Dodateczek. O.
Tu, tu, tu karty, które też możemy sobie w czasie gry trzymać, w ogóle możemy sobie to traktować jako stojak, stojak na karty. No i ta rzecz, która najbardziej, największe była wyzwaniem, to z reguły zawsze się mylę, odwrotnie musiałeś zrobić.
No i to. A, bo ja to, ja to odwrotnie włożę. A, widzicie? No, bo to trzeba wszystko pamiętać, jak to poskładać.
I to też jest w instrukcji.
I to jest w instrukcji, jak to, jak to trzeba ten. O.
Dobra, ale moje wrażenie na temat tego, jak to się składało.
No, dawaj.
Słuchajcie, składało się dość, dość dynamicznie. Jak już zorientowałem się, jak czytać te instrukcje i jak sobie dodatkowo przygotować się do tego, do tego składania, to poszło gładko. No widzisz, właśnie to sto. Ja też mam z tym jeszcze problemy.
O.
O, już. Tu bardzo dobra, bardzo dobra rzecz i myślę, że Brzdęk potrzebuje tego mm, insertu.
Kolejna gra, która bardzo lubi inserty, czyli wszystkie gry, gdzie musimy wykładać jakąś dużą ilość elementów. Braz tych elementów może zbyt dużo nie ma, ale ja chciałem, żeby ta gra wyglądała elegancko, ponieważ sam design gry wymaga tego, żeby to wyglądało tak.
No tak, tu jedynie, jeżeli chodzi o ten insert, to...
Tylko że to jest insert do, do dwóch wersji, czyli będzie ona, ten insert będzie pasował do wersji Lancashire i Birmingham, tak? Ponieważ są niektóre puste przestrzenie na pewne elementy, które ta gra nie ma, ale ma na przykład wersja Birmingham. Beczki przykładowo, tak?
Mhm.
Ale ogólnie też dokładnie skonstruowane w ten sam sposób, że tutaj mamy, proszę bardzo, cyk i to jest zestaw dla jednego gracza. Wszystko jest przygotowane.
Mhm. I to jest dobre.
Czyli budynki, żetony, tu mamy pieniądze, kafelki, karty i wszystko gra.
Ale nie ma pleksji, w sensie nie ma żadnej...
Nie, tutaj nie ma pleksji, bo myślę, że pleksji to wchodzi, wesz, jakby weszła w reDrewno dosyć, dosyć późno, od niedawna.
Bo jest plansza. Od niedawna, od niedawna.
I co jest fajne w ogóle w świeżym drewnie? Ponieważ, Piotrze, też Ci pokażę tą strefę taką bardziej, wiesz, zajawkowicza. Ja sobie pozwoliłem ten, ten, ten insercik zabejcować, ponieważ surowe drewno ma możliwości e, Że może zmieniać kolor. I ja na przykład przygotowałem sobie tutaj Great Western Trail w takich kolorach, odcieniach. Zrobiłem sobie taką, pobejcowałem i on jest ciemny, to drewno.
A, rozumiem, rozumiem, że, uważ-, czy, że dla Ciebie jest to tyle y, ciekawe, ponieważ y, możesz sobie to modernizować niż y, tworzywo sztuczne jakby to było, tak?
Proszę bardzo. Ja wyszedłem z założenia, że gra jest o Dzikim Zachodzie i będzie ładnie to wyglądało, jeżeli ja sobie ten insercik zrobię w takim klimacie ładnego, polakierowanego drewna.
Słyszycie to?
Myślę, że to wygląda dosyć...
Czy insert w klimacie już jest, tak?
Insert jest w klimacie. Myślę, że wygląda to dosyć estetycznie, zupełnie inaczej niż surowe drewno. Dodatkowo bejca zabezpiecza drewno przed wilgocią, więc cokolwiek mogłoby się wydarzyć dziwnego, no to jakby to drewno jest oczywiście zabezpieczone, co nie ma, myślę, w naszym hobby wielkiego znaczenia. Kwestia estetyczna.
Mhm.
Co jest dobre, jest bardzo dużo kolorów w bejcy i na przykład Brass Lancashire u mnie będzie miał kolor czarny.
No wiadomo, też musi być elegancko.
Insercik.
To rzeczywiście, to można powiedzieć, że to jest przewaga tych insertów drewnianych nad tymi z, z tworzywa sztucznego, no bo ich już malować sobie nie możemy. Znaczy może moglibyśmy ewentualnie sprayem, sprayem.
Sprayem, sprayem jakimś moglibyśmy zrobić. Ja bardzo lubię drewno, lubię zapach drewna i w takich grach pasuje to idealnie. To jest oczywiście insert przygotowany, że można jeszcze włożyć tutaj dodatek. Proszę bardzo. Cyk. I zobaczcie, wszystko mieści się idealnie i co jest najważniejsze, że inserty poza tym, że porządkują, tam usprawniają setup, to przede wszystkim zamykamy wszystko w jednym pudełku i to wszystko tam... Ja tą, ja tą grę noszę do różnych, do różnych miejsc i nigdy mi się nic nie rozwala w środku.
Rob... Okej, ale, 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 okej, ale czy w sensie robiłeś y, eksperyment i że nic, że ten, że działa.
Tak, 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 tak.
Okej. Sprawdzimy po programie.
Dzięki, Piotr.
No ja jestem zadowolony, że mam swój insercik i swoją, jedną ze swoich ulubionych gier już y, zainsertowaną. Y, I dzięki temu mogę A. szybciej ją rozkładać, B. estetycznie lepiej to wygląda, po prostu gra się lepiej prezentuje w środku, więc nawet jak komuś pokazuję grę od wewnątrz, to nie ma wstydu. Rzeczywiście cecha drewna jest taka, że można to sobie bejcować. Ja pewnie nie będę tego robił, bo jakoś tak...
Ale jak będziesz chciał, to ci mogę to zrobić.
A, okej, dobra. A faktury wystawiasz?
Nie, jesteś moim przyjacielem.
Rozumiem, dzięki.
Rozliczamy się gotówką bez, bez żadnych faktur.
Marcin jeszcze ma za sobą doświadczenie związane z modelarstwem, więc Marcina w ogóle kręci składanie, dłubanie i tak dalej.
Ja lubię dłubać.
Ja tego nie lubię, dla mnie to jest um, strata czasu. Ja wiem o tym, że mógłbym w tym czasie robić coś innego, bardziej kreatywnego.
Na przykład zagrać.
Na przykład zagrać, przeczytać książkę, cokolwiek, whatever, zobaczyć film. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak y, gra, y, gra się i się rozkłada, posiadająca insert, więc to duży, na duży plus. No i to, że mamy jeszcze tę, te, tą plexi, tą taką szybkę plastikową, że to możemy sobie to przesuwać, to spoko. Uważam, że to jest dobry kierunek w ogóle reDrewno, powinno tak robić.
Będziesz sklejał i składał inserty, czy raczej zostajesz przy tym, jak, że, tak, że tam są wypraski już w standardzie i będziesz czekał, jak ja będę coś tam odrzucał?
Wiesz co, myślę, że zależy od gry. Takie gry jak Gloomhaven, takie gry jak duże gry euro, tak.
Ja przede wszystkim będę insertował sobie gry, w które często lądują na moim stole, bo przyspieszę to proces grania i rozkładania gry.
Będę to robił.
Yy, I będę robił to tylko i wyłącznie ze względów również estetycznych, ponieważ wszystkie gry, które lubię, typu Great Western Trail czy Brass, to są gry, które zawsze będą w mojej kolekcji i chcę, żeby one wyglądały ładnie, pachniały ładnie i żebym wiedział, że kładę się z myślą o tym, że te gry są dopieszczone.
Jeżeli chodzi o imersję, tak jak już wspominałeś tutaj, że drewno pasuje do westernu, to, to rzeczywiście.
Jest! Wiesz, jak to jest, wiesz, jak tak rozkładam sobie, kochanie, zagramy dzisiaj w westernik i zaczynam wyciągać, to jest tu drewno, tu drewno.
Ale, ale mam tu zgrzyt, brzdęk i drewno.
Słuchaj, zawsze widzisz, ale drewno możesz sobie psiknąć sprayem i zrobić sobie na przykład metaliczną farbę.
Nie? A można, można, rzeczywiście. Ty, to jest dobry pomysł do brzdęka, metaliczna farba. Hmm, może się przekonam.
reDrewno y, zagwarantowało nam, że jak zorganizujemy konkurs i wytypujemy osobę, która w tym konkursie wygra, będzie mogła sobie wybrać jakiś insert z ich insertów, które są dostępne w sprzedaży. Także to jest konkurs, a co muszą zrobić nasi widzowie?
A musicie, jeżeli chcecie wygrać insert do swojej ulubionej giereczki, to napiszcie w komentarzu, do jakiej gry waszym zdaniem insert jest, insert jest niezbędny.
Po prostu. Proste? Bardzo proste. My Wam serdecznie dziękujemy za ten odcinek i zabieramy się za kolejne inserty. Do zobaczenia.
A też pogramy chyba też przy okazji, nie? Czy będziemy teraz inserty ciągle tak?
Ja bym pokleił, no.
A jedno. Czyli słuchajcie, już pogramy nie, a złóż insert T V.
Skle- sklejmy T V. <laughs>
Marcinie, udało mi się, złożyłem swój pierwszy insert i czuję się z tego dumny. Czuję, że wykonałem coś, co stanowiło dla mnie jakąś barierę, jakąś, jakieś wyzwanie. Jak zrobiłem to, złożyłem, to miałem satysfakcję taką, że po pierwsze gra wygląda dużo lepiej w pudełku, z większą satysfakcją będę już teraz pokazywał, z przyjemnością będę pokazywał, zobaczcie, tak wygląda gra.